Witam wszystkich, z tej strony Angry. Dzisiaj znowu jestem sam. Witam was w kolejnym odcinku z The Simsów 4. Iga właśnie wróciła z roboty. Nasz tutaj nowy, może nie współlokator, ale tymczasowy przybysz chyba nam lodówkę rozpieprzył. No nic, no nic, przynajmniej, no dobra, potem się to załatwi, kasę trzeba oszczędzać, więc trzeba będzie to jakoś naprawić Piotr. Nie, nie ma szynek, dobra. Rodzeństwo jest póki co wykończone, więc no idziemy spać, <laughs> no nie ma więc co dłużej. Tutaj Kevin się jakoś sam, że tak powiem, załatwi. Kanapa jest, jest wszystko co do szczęścia potrzebne. Mam tylko nadzieję, że to gówno nam tu nie wybuchnie w nocy. A nie, co sobie rozłożył? Okej. Okay. Lepiej, nie będzie nam... Nie zepsuje nam wreszcie czego kanapy. Nie wiem, jak miałby kanapę zepsuć, ale lepiej dmuchać na zimno. Dobra. Dzisiejszego dnia również szkoła, również trzeba będzie się tam udać. A Kevin z nami zostaje do piątku. Dobra, myślę, że można wstać już. Weźmy sobie na szybko prysznic. I potem tutaj w sumie jest
Yana Barp.
jedzenie, sobie od razu kosztujemy, a potem spróbujemy naprawić tą lodówkę. Zwłaszcza, że Iga się pewnie zaraz wybudzi, że trzeba będzie coś po prostu z tym zrobić. No nie! My to chcieliśmy zjeść.
Osa Shunig. Ah.
Czekaj, ale może wpierw niech Piotr zrobi coś po Piotrowemu. Czyli go po prostu opierdoli. Po to, że chłopie, chwilę tu jesteś i już tam się lodówka psuje. Och, panowie się chyba dość mocno nie polubią.
Laho. <laughs> So Sturka. Onchibi. Blas Quexel Gao Jifa.
Dobra, zostawmy go już i ruszmy do naprawy lodówki, bo z głodu pozdychamy.
Sula.
Poprawmy mu może humor za to, że Piotr go opieprzył. To w jej stylu.
Alfred. <laughs>
Ja w ogóle chłopiec jakiś...
Weibo.
To jest!
Grinix. Yeah.
Posępne towarzystwo. Właściwie widzę.
Gaba. Oh.
Charyzma fajnie, Chryste, mój komp nie wyrabia troszeczkę. Przy Simsach.
Warig.
Oh, ow, ow.
Alaniwa.
Vuda.
Anna.
Spróbujmy typa pocieszyć, jeśli będzie taki smutny.
Wibni Ufa. Yabo.
Bo przyjechał do nas. No dobra, w odwiedziny to dużo trochę przesadzone. Przyjechał, bo miał jakieś problemy. Może dlatego mu smutno.
Kaguna?
Ow.
Cholera wie.
Yib. Ugh.
Oh, Nibahana, Waxwin.
Oh. <laughs>
Chyba nie wyszło. Chyba nie ma sensu z nim gadać, bo to się... Chłop nie jest, widzę, w nastroju na rozmowy. Niech będzie sobie. Mamy coś w lodówce zachowanego? Nie mamy. To ryzykujemy i coś gotujemy. A niech będzie deser jakiś tam jogurtowo-owocowy. Dobra, Piotr, ty tu do swoich notek usiądź i się nimi zajmij.
Flash Bagoy.
Potem jak mamy czas, jeszcze parę godzin, to wyjdziemy sobie do Moriska, bo coś czuję, że mimo wszystko masz troszeczkę dość towarzystwa Kevina. Także on tu zostanie z Igą, może teraz spróbujemy jakoś do niego zagadać.
Benny Songso Bouchard.
Nie wiem, jakąś ożywioną rozmową, cokolwiek. Spróbujemy jakoś, niech dziewczyna spróbuje jakoś podlepszyć to, co między nimi. Podlepszyć, powiedzmy, tą nieprzyjemną póki co sytuację z jego smutkiem i tym wszystkim. Cokolwiek. Tam nie chodził taki smętny po chacie.
Ex-Noi Mipum? Leffel.
Spróbujemy go jakoś rozbawić.
Oh.
Masz jakieś dowcipy?
Oh.
Żartuj o trądziku. Żeby ci to.
Hemshpa Jarjuk?
Uh-uh.
Bluffy. Oh, Cadorna.
Oh, Iba.
<laughs>
<laughs> Yaba.
Dobra, jakoś działa.
Uh-huh.
Także to dobrze, ale mimo wszystko nas potrzeby fizjologiczne wzywają, a jego sen, jak widzę. Trzeba było w nocy spać, a nie łazić. Praca domowa odrobiona, to teraz idźmy się, gdzie jest nasz Morisek. Chodźmy. Wybawmy się z nim troszeczkę. W naszym superowym kostiumie zimowym. Dobra, zaraz pójdziesz do Morisa, myślę, że nie będziesz się tak nudził. Dobra, skoczysz się myć, bo nam prąd zużywasz i dokończ to swoje, wiesz co, dzieło sztuki nowoczesnej. Bardzo się przyjaźnią, no ja myślę.
Flirciarska. Ciekawe z jakiego powodu. Koła za godzinę, to tam jeszcze machnijmy kilka pędzów, w zasadzie tylko nogi musisz mu domalować i będzie perfekcyjnie.
Oh. Oh.
Drugi poziom malarstwa.
Oh. Ah.
Ja słyszałem jakąś maszynerię? Nie, to... No dobra. Pociąg można do tego zaliczyć. Ale ja już myślałem, że to jakieś eksperymenty, dziwne rzeczy zaraz na nas zlecą. Fantazja mnie poniosła. Jakoś dobra, dobra. Sprzedajemy póki ma jakąś wartość, bo kasa jest nam... Ja jestem idiotą. Stworzyłem tego kopię. No kasa jest nam potrzebna. Szkoda, że bardzo <laughs> mało na tym zarobiliśmy na tym mniej niż powinniśmy. Jakaś poczta przyszła, weźmy, zobaczmy co dostaliśmy. Jakieś datki. Gratulujemy z założenia własnej kolekcji pierwiastków. Jeśli naprawdę chcesz się nią popisywać, pomyśl o zakupie gabloty na... To chyba Piotr coś ostatnio w związku z tym załatwił. Moris podrósł! Jak to szybko, jak szybko poszło. Gdzie impreza? Gdzie tort? Czemu w kalendarzu nic nie ma? Z małego szczeniaka Moris stał się dorosłym psem. Może teraz wspinać się po schodach. Nareszcie. Najważniejsza cecha ze wszystkich. Chodzić na spacery i uczyć się sztuczek. O, pouczymy go, pouczymy. Jeśli został wykastrowany, ma też możliwość starania się o potomstwo. Boris, brawo ty. Ja już go muszę ujrzeć. No normalnie ja bym go nie rozpoznał.
Ha! Kipoy Iba. <laughs> 7 8.
Iga, chodź zobaczyć, co się z twoim towarzyszem stało. O, chodź się zabawić. Zabawmy się, mój mały. No już nie taki mały. Wyjmij zabawki, tak, trzeba jakieś zabawki. Dobra, teraz nie musi chodzić cały czas na zewnątrz. Ale chyba się pobawić z nim nie zdążymy. Już se piłkę ogarnął. No proszę. Cóż za niespodzianka. Się z nim chyba nie pobawimy, bo już niestety wzywają nas obowiązki. Tak, idziemy obydwoje. No widzę, że w sumie to mam się dziwić, że Kevin przyszedł razem z nami. Jakby jesteś póki co pod naszym dachem. Nie wszystkim się to podoba, ale trudno. Pełen napięć, no. Zaproś obiekt uczyć. To coś, to może. Słuchajcie. Bal się zbliża, jest sobota, więc będzie można to jakoś, że tak powiem, wykorzystać.
Czemu to tak dziwnie zabrzmiało z mojej... Dobra, mamy tu naszą przyjaciółkę, także przyjdźmy. Poplotkujmy sobie, powiedzmy te.
Bokana Nibara Watani.
Nie uwierzysz, co się ostatnio u mnie działo.
Flazzle Pelka.
Tak, byłam na cmentarzu się przejść.
Karenzi. Ah, Bayumi.
Ha!
Uwielbia naturę.
Megarish Elzinib.
To w sumie dogadałabyś się z Piotrem, myślę.
Uminu.
Uminu!
Darla?
Problem w tym, że on z mało kim się dogaduje.
Lunkus.
Oi.
Coś to do nas zagadał.
Ah, Pomere
Okej, może tak z grzeczności się przywitajmy.
Bahira. Mazi. Bimoisa? Oh, Serpino Vanabi. <laughs> Yaba!
Możemy powiedzieć, jaką książkę tutaj czytamy właśnie.
Sla. Uriza? Ah, Suna Nibna.
Dusza towarzystwa. To troszeczkę w przeciwieństwie do nas. Okej. Ktoś do nas zagadał. Może się troszeczkę powiększy Piotrowski przedział znajomości, że to tak nazwę. Dobra, co tu mamy? Dziś po lekcjach odbędą się zajęcia przygotowawcze do sprawdzianu. Spotkajmy się w klasie numer 2 i zapraszam każdego, kto ma ochotę do nas dołączyć. Obecność nie jest obowiązkowa, ale przypominam wszystkim, że sprawdzian zaplanowany na piątek to ostatni dzwonek, by się czegoś nauczyć. No Piotr raczej z tego skorzysta. Iga myślę, że będzie wolała szybciej wrócić do domu. Potrzebuje rozrywki, zestresowana emotka na towarzyskim króliczku.
Uh-huh.
Okej, ale nie ma co się przesadnie stresować. Tutaj nasza, widzę, pani nauczycielka jest bardzo mocno zdeterminowana i zadowolona ze swojej roboty.
Fredeshay.
Golden Trio w pierwszej łapce.
Blick. Zarzuya Arfanaya. On Legan Sinushi Bon.
Święto zbiorów za niedługo.
Huh.
Rosh Barbaboy.
Dobra umiejętność malowanie. Ja myślę, że już malowanie dobrze umiemy. Piotr, fotografię, okej. Co to jest w ogóle za lekcja? Ze sztuki. Połączenie fotografii i malowania. Ciekawa mieszanka. Ale my już malowanie mamy nawet na drugim poziomie.
Derfnikimaloo Jankuna. Yes, yes.
Oi.
A Frosh Clump.
Co?
Ah!
Rozbrzmiała syrena alarmowa. Rozsądni uczniowie powinni się ewakuować z budynku. Co się odpierdala? To jakieś ćwiczenia czy co?
Sonic.
Okej, widzę, że reszta ma to gdzieś. Ale jednak nasze rodzeństwo po, powiedzmy, ostatnich przeżyciach związanych z pożarem, śmiercią i zmartwychwstaniem, chyba wolą oni jednak szybko stąd, może nie przesadnie szybko, nie przesadzajmy, bo za bardzo im się nie śpieszy, ale jednak stąd zniknąć. Co?
Nie!
Co kurwa?
Chyba sobie jaja robicie!
I chyba nie było żartów z tym pożarem, albo, no mówię, ćwiczenia. U mnie w szkole było więcej ćwiczeń akurat niż jakichkolwiek pożarów. Ta dziwna sawana tutaj zostaje, siedzi w sumie. Okej.
Hey.
Dobra, ty człowieku, ty wiesz, co tu się dzieje? Coś konkretnego wiesz? Nie wiem, żeby go wypytać, czekaj. Zaraz tu się... Nie wiem, może po prostu, no, pytajmy się go takie, ty, typie, ty coś wiesz, cokolwiek, co tu się dzieje?
Fwinu. Suna Iera.
Jakieś ćwiczenia, czy co?
Algaris. Wapanow.
Nie, chyba Noa nic nie wie.
Oh.
Ty, no chyba cię popieprzyło. Nie, stój, że ty... Nienormalna. Co tu się dzieje? Strażak sobie przyszedł i z tą całą sawadą sobie gada. Co tu się dzieje? Dobra. Nie, weź wracaj mi tam. Bo jeszcze się okaże, że rzeczywiście gdzieś w podziemiach, nie wiadomo gdzie, coś się fajczy. A myślę, że drugi raz kosiarza do ożywienia nie przekonamy.
OGH! OGH!
Otarł się o śmierć!
Widać mu się to nie podoba.
Arabeth. Yishlaquish.
Wiesz, że ta dwójka dalej gada o tym pożarze, o tym wszystkim.
Hanadaya Olashuli.
Ta potrzebuje tak bardzo rozrywki, nie wiem. Weź sobie to jakąś grę odpal czy coś. Żeby ci się nie nudziło. No i jakby nic, wracamy na przerwę obiadową.
Sanzipi? Fibolo Niboy. Nobble Soft.
Dobra.
Huh.
Całkiem przyjemnie się z tobą gada, ale mnie pęcherz ciśnie.
Yafla Barbgor?
A wróciła po wszystkim już.
Karenzi?
Chyba rzeczywiście jakieś ćwiczenia, jak mamy wracać. Dobra. Dobra, nadużywam tego słowa bardzo często. Za często. Ty, Iga, idź sobie coś zjedz. Cokolwiek, jakiś mały obiad dla wegetarian bezpieczny, to dobrze. To jest sobie, a ty spróbuj się doczołgać do tej toalety. Przy okazji pójdziemy się troszeczkę odświeżyć przy naszej szafce. Odświeżymy się troszeczkę, bo troszeczkę też smród nas dogania, nie wiem, jakiś dezodorant czy coś. Gadajmy sobie, powiem zażegnamy, pośmiejmy się z tego, że ha ha ha, próba, jakieś dziwne, tym podobne, nie wiem, cokolwiek.
Una Narcanef. Ythruya. Bro Hooray Azig.
Yatufeb Karangi. Oh, Navik.
Możemy nawijać o dorastaniu, ale dorastaniu psa w domyśle.
Runa. <laughs> Kush. Crimbo Tube.
W moim scenariuszu to tak wygląda.
Tribna. Ah!
To jest ta córa dyrektora, to z nią też można droć się na temat odwagi.
Bopana. Arpane Chobaba.
W sumie można, patrząc na to, jak ona bardzo chciała wrócić do szkoły, by sobie poćwiczyć na skrzypcach, bo taka nuda ją dopięła, tak.
Mm. Ah!
Jak zwykle przy tych nagrywkach, gdzie muszę jakąś narrację, wszystko tworzyć, to mi się język plącze.
Yaba.
Niesamowite. Może nie jestem stworzony do takich filmów. Może będę musiał przedwcześnie zakończyć serię. Mam szczerą nadzieję, że mimo wszystko nie. Dobra. Jak ci się nudzi, gdzie są te skrzypce, skoro je tak bardzo chciałaś?
Oh.
Zawstydzona. Chyba te popisywanie się na temat odwagi nie wyszło na dobre.
Gaba, Gaba, Power.
To ty już odstaw te skrzypce, bo mimo wszystko dosyć nieprzyjemnie będzie, jak znikniesz nieopisanie z lekcji. Powiedzmy, że raczej będziesz miała niezły opierdziel w chacie od wiadomo kogo. Test spisania na klawiaturze. Halo, testy miały być w piątki. Nauczyciel twierdzi, że aby zdać przedmiot, uczniowie muszą pisać w tempie co najmniej 60 słów na minutę. Brzmi jak mój nauczyciel od informatyki. Iga nie rozumie, dlaczego to ma jakiekolwiek znaczenie, skoro i tak wszystko robi na telefonie. Przejrzenie mediów społecznościowych podczas lekcji nie powinno przysporzyć problemów. W końcu jest to w pewien sposób związane z tematyką przedmiotu. Oczywiście aktualizacji stosunku na mediach społecznościowych. No to mimo wszystko do niej pasuje. Iga ciężko pracowała i teraz jest piątkową uczennicą. Nie wiem jak, ale widać jakoś się opłaciło. Raport z dnia. Iga zrobiła wrażenie na nauczyciela, oraz wiele się dzisiaj nauczyła. Okej, chyba wyszło. Dobre oceny.
Ooh.
Oh.
Now.
Campini Boy.
Iga wyciąga telefon, pośpiesznie publikuje pusta, tak. Czytać widać też nie umiem. Chyba za często opuszczałem Polski. Posta, po czym wsuwa urządzenie z powrotem do kieszeni. Zanim nauczyciel zdąży coś zauważyć. Uff, nowy post na towarzyskim króliczku. Aż spojrzę, co tam nawysyłałaś. Moje życie składa się tylko z pracy, a to jakieś inne poprzednie.
Post o alarmie pożarowym. Wydać radosną, bo w sumie nic się tak naprawdę z naszej perspektywy nie wydarzyło. Ćwiczenia przeciwpożarowe mają swoje plusy. Omijają mnie niektóre lekcje i kartkówki. To fakt. Chyba Iga, ty już w takim razie wracaj do domu, to się musisz w sumie przespać. A u nas po tej drugiej lekcji miały się jakieś takie dodatkowe zajęcia, czy coś odbyć. O, weź udział w zajęciach przygotowujących do sprawdzianu. To ty, Piotr, się tam udasz. Ja wiem, że masakrycznie potrzebujesz rozrywki, ale
Bodia, Cerno Tembini.
no mimo wszystko w duszy czujesz, że ci się to przyda.
Warbanak, Renew. Brefu Norbu.
O!
Ah, Batiza.
Siwa Brefu.
A nasz nowy znajomek jakieś tutaj i córka dyrektorki jakieś tutaj protesty tworzą.
Larva!
Nie nasz interes, po prostu się tym zajmijmy.
Smurgs.
Tym przygotowywaniem.
Shumba Smurgs Unga.
Widać, że nas tutaj, że tak
Yarwago
Arpanaya Bonangrabe.
powiem, wizytor naszej chaty też się tu znajduje.
Floima Waso Quabble Yells
Rebene Maciner. Jabini Noba.
I widać, że Piotr będzie musiał troszeczkę znieść jego towarzystwo.
Shorgasa
William Galan.
No wiem, wiem, spokojnie, wiecznie te zajęcia trwać nie będą.
Umarum.
Finu Yumpty Chatorv Zarg Shelby Rogaba Salute Gars.
Tak długo tu siedzimy, że Iga już do pracy zdążyła się udać. Dobra, zajęcia widzę, że już się skończyły. Tylko zostałem tylko zetrzeć tablicę. Chyba nam to jakoś pomogło. Dobra, my już musimy wracać, bo już naprawdę jest z nami no nieciekawie. Zabawa, ale ty nam zaraz tu padniesz ze zmęczenia. Weź se szybciutki prysznic i połóż się spać. Moris, miałem w planach dzisiaj troszeczkę zabawy z tobą, ale szkoła nas dzisiaj porządnie wykończyła. Mam nadzieję, że Iga się przynajmniej z tobą trochę pobawiła pod naszą nieobecność. Bo na tego tutaj Piotr raczej nie może liczyć. A trochę się wymyliśmy, teraz trzeba iść w końcu spać. Trzeba będzie to troszeczkę przeinaczyć chyba odrobinę w tym domu dla Morisa, ale to się zrobi potem.
Yona Beckendorf. Yaba.
Moris, pilnuj go. O, Iga awansowała. To dobrze, będzie więcej zarabiać. Konsultantka obsługi klienta. Iga awansowała, teraz będzie pracować jako, no przeczytałem. Iga będzie teraz zarabiać dodatkowe 8 simoleonów na godzinę, otrzymując w sumie 48 simoleonów na godzinę. Otrzymuje również bonus 244 simoleony na godzinę. Zajebiście, im więcej hajsu, tym lepiej. I widzę, pracuje cały czas z wyjątkiem weekendu.
I ona jest głodna, wymęczona i z brakiem zabawy. Ach, ciężkie życie tego naszego rodzeństwa. Dobra, jakiś mini burger wegetariański. Będzie git.
Goom.
Już nawet nie mamy siły, mam wrażenie, do typa zagaić. W jakiejkolwiek sprawie. Siły ani ochoty z tego, co widzę, jak potraktowała te biedne drzwi. Ale widzę, że się nie wiecznie smutny z jakiegoś powodu.
What? Ew.
O, uważaj z tym. Typem jest naprawdę źle. I myślę, że Iga by go jakoś spróbowała pocieszyć, gdyby nie to, że jest wykończona. Dobra, i myślę, że sobie tutaj zakończymy ten odcinek. Ja wiem, że mimo wszystko z moim, powiedzmy, tokiem grania to za bardzo... Moris, serio. Trzeba cię będzie naprawdę czegoś takiego oduczyć.
Ah, Yimbara.
Helnoi.
Ale przyszedł na pocieszającego przytulasa. Dobra. Może Iga znajdzie troszeczkę energii, by z nim zagadać. Ale to naprawdę musi być szybka rozmowa.
Shilo. Shaff. Sirzipa Arbif.
No niech oni tu sobie gadają, a jak już mówiłem, moim powiedzmy tempem nagrywania z dnia po prostu simowego na drugi dzień, za bardzo długo, daleko nie toczymy z fabułą.
Dubo. Conqueroo Bima. Mapiro. Huh. Floima Yoyim. Widaba.
Ooh, Snoosh.
No ale gdyby robił to w taki sposób, dobra, idźmy już spać, to byśmy ominęli na przykład urodziny Morisa, a to by było coś okropnego i jakby Herobrine się dowiedział, oj, to by mi żyć nie dał.
Oh. Oh.
Piotr się zaraz wyśpi, no ale mówię. I też moje gadanie mimo wszystko to jest troszeczkę dziwne w tej serii, ale mam nadzieję, że chociaż odrobinę się dobrze bawicie. Także subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, by żadne filmy was nie ominęły. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i cześć!
Zombie Apocalypse.